Witam, witam, z tej strony Venom. Witam i zapraszam na kolejny odcinek poradnik SnowRunner. I co, dzisiaj, dzisiaj omówimy sobie ciężaróweczkę, która nazywa się Azov czterdzieści dwa myślnik dwadzieścia Antarctic. Co o tej ciężarówce, specyficznej ciężarówce, bardzo specyficznej ciężarówce, ale to będziemy omawiać po kolei. Zaczniemy najpierw standardowo od tego, jak ta ciężarówka wygląda pod względem napędu. A więc napęd w tej ciężarówce to jest to, że A W D jest załączone na stałe, a blokadę dyferencjału niestety tutaj zapinamy ręcznie i co za tym idzie, zapinamy ją tylko jeśli mamy, jak widać, biegi niskie, czyli jak jest skrzynia oczywiście terenowa, czy to bieg plus i bieg minus. Jak nie ma terenowej, no to niski tylko bieg i wtedy się da tylko załączyć blokadę dyferencjału. A na wyższych biegach, jak przerzucimy, to oczywiście blokada automatycznie się wyłącza. No tu jest akurat minus, bo przy szybszej prędkości to nie działa, ale jak jest trudny teren, to akurat zazwyczaj jeździ się na niskich biegach, także też nie ma z tym problemu. No a A W D, tak jak już wspominałem, jest załączone na stałe. Nieco dalej, jeśli chodzi o moc tej ciężaróweczki, to jest na największym, najmocniejszym silniku A i wydaje mi się, że to jest wystarczające. Jeśli chodzi o ten sprzęcik, radzi sobie bardzo dobrze. Jak widać, trwałość jest, jest genialna. Naprawdę ta ciężarówka jest y, odporna bardzo na uszkodzenia. Jeszcze do tego te opony, które posiada, chyba jak dobrze pamiętam, siedemdziesięciojednocalowe, robią jeszcze większą robotę, bo naprawdę ciężko jest uszkodzić jakiś kamień, czy pniak drzewa albo innego typu, tego typu przeszkody. No i zużycie paliwa też jest, jak na takiego byczka, że tak powiem, bardzo, bardzo, bardzo przyzwoite. I dodatkowo zbiornik paliwa jest trzysta czterdzieści litrów, także śmigać można śmiało dalekie dystanse tą ciężarówką. Fajnie się nawet rozpędza, nie ma problemu z podjazdami pod górki, także tutaj na razie póki co same plusy wymieniam. No ale co dalej? No może jak już plusy były, to zrobimy teścik tutaj oczywiście błotko jak zwykle z każdą ciężaróweczką na sucho. Jeśli chodzi o błoto, bardzo, bardzo, bardzo dobrze sobie radzi. Chyba jest to ciężarówka jedna z najlepszych w grze, jeśli chodzi o radzenie sobie w takich trudnych terenach jak błoto, woda. Wysoko zamontowany snoker tak samo daje mo- możliwość przejeżdżania przez głębokie tereny.
Jak widać, tutaj nawet nie ma potrzeby załączania blokady dyferencjału. Jedziemy na automacie bez problemu, gdzie inną ciężarówką w tych miejscach, wierzcie mi, że zakopujemy się. Ale teraz do czego zmierzamy, to już nie będzie ciekawe. Dlaczego? Dlatego na początku filmiku mówiłem, że ta ciężarówka jest bardzo specyficzna. Przejedziemy sobie tutaj w taki kawałek, odcinek. I nie wiem, czy od razu będzie to widać, czy nie. Aha, co jeszcze? Ta ciężarówka ma tylko skrętną przednią oś. Yy, kolejne osi są na stałe, nie skręca się żadna już nawet. Łamie się po prostu ciężarówka zaraz za kabiną. Co jest problemem w trudnych terenach takich nierównych, jak coś w tym stylu. Dlaczego? Akurat tutaj musimy przejechać to miejsce. Jeśli są jakieś nierówne tereny, takie właśnie jak tu pokazałem, to ta ciężarówka nawet bez yy, towaru, jaki przewozimy z jakąś przyczepą czy czymś, potrafi się bardzo łatwo wywalić. Wywrotność tej ciężarówki jest tragiczna. A to jest przez to głównie, że jest wysoko postawiona, a jest bardzo wąska. Tak jak widać niestety, ale no powiem szczerze, że ciężarówka jest dla wytrwałych osób i można nią jeździć, owszem, ale trzeba naprawdę bardzo, bardzo uważać. Jeśli chodzi o polecenie tej ciężarówki w sensie wożenia towarów, to ja odradzam. Ta ciężarówka bardzo dobrze nadaje się do yy, na przykład wyciągnięcia jakiegoś pojazdu, ciężarówki z trudnego terenu, bo on naprawdę wjedzie praktycznie wszędzie i wyciągnie chyba każdą ciężarówkę z każdego miejsca. Więc to jest właśnie plus tej ciężarówki i do tego bym ją polecał. I co do wyjeżdżenia z trudnych terenów, jeszcze jest taki minus, że ta ciężarówka nie posiada opon śnieżnych z łańcuchami. Co za tym idzie, jeśli chodzi o śnieg, radzi sobie też bardzo dobrze, ale jeśli chodzi o lód, to wtedy jest tragedia, bo nie ma łańcuchów, a takie opony są najbardziej potrzebne na lód, gdzie na niektórych mapach zaśnieżonych są miejsca i podjazdy, gdzie na przykład górka sięga tam powiedzmy trzydziestu nawet stopni czy mniej i jest lód, bo jest zalany, zalany zjazd czy podjazd i wtedy zaczyna się problem, bo jeśli nie ma się czego złapać i jakiegoś podjazdu czy czegoś, to nie ma takiej opcji, żeśmy tą ciężarówką wjechali. To jest kolejny minus największy tej ciężarówki. Yy, no i to skręcanie na nierównych terenach. Tutaj może być problem. Teraz przejdziemy sobie do magazynu, do garażu i omówimy jak zwykle modyfikacje.
A więc tak. Silnik standardowo ja mam załączony, zamontowany ten najmocniejszy. Podstawowy nam daje B plus, później jak odblokujemy silniki jest A minus i ten, który ja posiadam, najmocniejszy A. I tutaj jest bardzo piękna sprawa, yy, bo nawet spalanie jest, tak jak mówiłem, bardzo przyzwoite, jeśli chodzi o wielkość tej ciężarówki. Skrzynia biegów standardowo podstawowa, skrzynia tuningowa, tutaj akurat nie ma odblokowanego tego, ale yy, to jest na Winconsin. Nas interesuje specjalistyczna, zaawansowana skrzynia, która daje nam możliwość operowania niskimi biegami, dodatnimi, ujemnymi i tą skrzynię oczywiście polecam, jeśli chodzi o trudne tereny, no bo w tej grze chodzi o to, żeby tu jeździć praktycznie wszędzie po trudnych terenach. Zawieszenie nie ma podwyższonego, no dzięki Bogu chyba, bo jakby było jeszcze podwyższone zawieszenie w tym sprzęcie, to chyba każda nierówność kończyłaby się glebą. Także <laughs> tak, tu chyba to jest, dlatego tak, tak to wygląda. I tak jak wspominałem, tutaj opony błotne, te są najlepsze, bo mają też teren doskonały. Chyba że nie chcecie, to można jeszcze trasy, komuś zależy, są mapy, gdzie jest dużo tras normalnych, można ewentualnie założyć te. Ale te moim zdaniem są najlepsze. Te mają teren wysoki, a te doskonały, a, a są droższe. Wyciągarka, wyciągarki. Ciężka fabryczna oczywiście, ciężka długa lina standardowo, ciężka zaawansowana najlepsza oczywiście, tak mi się wydaje, przynajmniej przez nas przetestowane, i ciężka dwusilnikowa, to są opcje dostępne. No tu blokada dyferencjału to oczywiście jest podłączona, yy, załączana i odłączana, jak się na niskich biegach jeździ. No, snoker standardowo posiada. Co ciekawe, ta ciężarówka nie ma możliwości zamontowania opony zapasowej, ale to nie jest jakiś większy problem, bo zawsze można jakoś skorzystać z drugiego wozu i podjechać naprawić ewentualnie yy, przyczepa serwisowa i te sprawy. I co dalej? Tutaj, jeśli chodzi o ramy i dodatki, tu jest niestety trochę biednie. Jest parę opcji, ale niestety jest biednie. Przód transportera kłód do wożenia długich kłód, jest możliwość żuraw do załadunku kłód. Tu jest możliwość oczywiście podpięcia przyczepy z kłodami i wtedy możemy sobie załadować kłody. Następna opcja, płaska platforma do przewożenia jakichś małych ładunków, burty platforma też do przewożenia ładunków i platforma załadunkowa z rampą do scholowywania jakichś małych pojazdów i transportowania.
Cóż więcej, jeśli chodzi o yy, dodatki tutaj te takie mało istotne w rozgrywce, czasami tylko zderzaki, to tu nie ma żadnych wyborów, także wszystko jest yy, no, okrojone w małych ilościach i nie zmieniające za bardzo rozgrywki. Tutaj akurat zderzak w tym sprzęcie jest tak jak to najlepiej, czyli zamontowany jest, że z przodu jest skośny, co nie przeszkadza i nie uszkadza bardzo ciężarówki, jeśli chodzi o jakieś kamienie czy pniaki drzew, także tu jest akurat fajnie to zamontowane. No i co więcej, to chyba tyle tak naprawdę. No i reasumując, czy polecam tą ciężarówkę? No niestety polecam ją, tak jak wspominałem trochę wcześniej, do wyciągania innych ciężarówek czy wozów z trudnych terenów, do przewożenia załadunków czy jakichś towarów. Niestety nie polecam jej w ogóle, także to jest bardzo raczej zły pomysł. No i co więcej, no zapraszam do, do następnego odcinka. Lajkujcie, subskrybujcie, podzielcie się komentarzami. Na koniec filmiku będą linki do playlisty z wszystkimi odcinkami z mojej serii, subskrypcji i następnego odcinka. Także trzymajcie się, cześć, do następnego.